O, no.
Dzień dobry, witajcie w Duo Kubi Plaga. Dzisiaj zamówiliśmy bardzo dużo rzeczy dziwnych z internetu. Poczekajcie, wezmę sobie jeszcze nożyk.
Jeszcze raz zróbmy to.
Siemanko! Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj... O cholera, ty, bo się przesunąłem. Dzisiaj zamówiliśmy sporo rzeczy, jak widzicie, dziwnych z internetu. Będziemy je otwierać i oczywiście testować dla was, żebyście wy nie musieli kupować głupich rzeczy i testować samemu.
Stop.
Letyshops, serwis cashback. Ponad 2000 sklepów w Polsce, takich jak Allegro, MediaMarkt, AliExpress i wiele, wiele innych. Wejdź w link w opisie i przekonaj się sam, jak prosta jest rejestracja, a następnie ciesz się mocą cashbacku. Cashback to prawdziwe pieniądze, które mogą wrócić na twoje konto bankowe lub PayPal po zakupach. Z okazji szóstych urodzin Letyshops oferuje pięciokrotny, a nawet dziesięciokrotny cashback w różnych sklepach. Te gorące oferty znajdziesz od razu na górze swojego profilu. Bądź cwany jak chorsmeni, zainstaluj wtyczkę do przeglądarki, która przypomni ci o cashbacku na wszystkich stronach, jakich to tylko możliwe. A na AliExpress pokażę ci oceny sprzedawców oraz jak zmieniała się cena produktu w czasie. Nie zapomnij także wbić na Instagram letyshops.pl i wziąć udział w urodzinowym konkursie. Nagrody są nieziemskie. Nie trać czasu, zarejestruj się już dziś i ciesz się udanymi zakupami w Letyshops.
Siemanko!
Powinieneś teraz powiedzieć, co zamówił Kuba. Albo nie, ja mówię, co zamówił Kuba, a ty?
A Kuba sam nawet nie wie, co tutaj jest. Po prostu klikał w linki i kupował.
Nie! Powinieneś krzyknąć, przekonajmy się.
<laughs> A, przekonajmy się! Tum, tum, tum.
Party u Marty?
Party umarty, kurde.
Co? Polecasz sklep Party u Marty?
Okej.
O.
Co my tutaj mamy?
Uuu. Jezu, nie rzucaj, to jest kubek!
Sam jesteś kubek.
Kubkiem rzucił Brutal 1. To jest...
Zobaczcie, mamy labirynt
Co to jest? Wow, wirusowy labirynt, super.
z wirusem. Okej, dobra. No otwórz swoje.
To nie jest...
To jest papier toaletowy, słuchaj, z Sudoku.
Ja pierdzielę. Naprawdę?
No zobacz, jak na przykład będziesz ten robił live'a długo, bo ty to lubisz robić długo, powiesz, o czaty, muszę iść na szybką dwójeczkę, to ci ta szybka dwójka będzie dłużej schodziła albo szybciej, bo będziesz się bawił w sudoku. Nie, nie w tę stronę, ten.
Chciałem rozwinąć.
Ty, ale czekaj, czy tutaj jest na każdym jest jakieś ten? W sensie jest inne na każdym?
Tak, to jest... Tu jest inne, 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 inne. Tu już się powtarza.
Gdzie się powtarza?
Nie, nie powtarza, inne jest też.
No nie.
6, 7, druga i piąta. 6 i 7.
O tu.
Tam dopiero? Czyli tak jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 10.
Jeden, aha.
11 już się powtarza. 10 różnych masz giereczek.
10 różnych giereczek, kurczę, na posiedzeniu.
Na kibelek. A to co jest?
Zarąbiste. No to jest, widzisz.
O, to jest coś innego, dobra.
To masz, Piotrek, wiesz, bo tam chyba byśmy nie chcieli trzeciego dziecka. To nie jest prezerwatywa, słuchaj.
Co to jest?
To jest gumka do ścierania. Jedną zostawię, jedną sobie wezmę do domu.
Co?
Jak widać, to się nie...
A, jest takie.
To jest tylko właśnie, wiesz, żeby wyglądało ładnie w opakowaniu, mi się wydaje.
Czyli to jest tak, że siedzisz w szkole, koleżanka cię prosi o gumkę.
A ty dajesz to, ona, wiesz, oburzona. Co ty mi dajesz?
No.
Spoczeńcu! A ty, no zobacz, ściera.
Proszę panią!
Pa, pa, pa i działa.
No normalnie.
Następna paczka. Dawaj tą rakietę otworzymy.
Zróbmy tu jakiś porządek, no.
Dawaj tę rakietę, kurde.
Gościu. Co to jest?
Nie wiem.
Że to jest ze szkła.
O kurde!
Co?
Rekin się urodził.
Czemu on jest czymś takim? Coś ty zamówił?
Ty czekaj.
Poważnie zamówiłeś rekina, co śpiewa Baby Sharka?
No nie, nie fajne. Ej, ile on kosztował w ogóle? Chyba z 8 zł. Jak dla mnie super, możesz sobie wziąć dla córki. Ja to przykleję do samochodu, do szyby.
No. Nie wygląda nawet jak rekin, moim zdaniem.
A na co ci to było? Ty właśnie.
No patrz. Co to jest? Czy to jest płetwa tata?
To są rogi.
Ta. To są rogi. Widziałeś rekina, co ma rogi?
To jest rekin róg.
Ja myślę, że to powinna być płetwa z tyłu, to taka ta, tutaj.
Nowy gatunek. Czekaj.
A on takiej nie ma. No i fajnie, że śpiewa, no.
Zostaw go.
Fajnie, że śpiewa.
Fajnie, że śpiewa. Jakość bardzo średnia tego głośniczka, ale alright. O nie!
To jest... O nie, to jest to. No chyba, żeby się...
Ile to kosztowało? 28,50.
To jest to.
To jest to.
Ej, to jest zapakowane jak prezent.
Bo to jest prezent dla ciebie, Piotrek.
Dla mnie?
Dla ciebie.
No.
Czekaj. 30-dniowa gwarancja zwrotu pieniędzy bez podawania powodu. Kurde, zwracam to.
Dobrze, może tak. Widzowie, jak myślicie, co to może być?
Dokładnie, widzowie, co to może być?
Co to może być?
I wszyscy, bidon? Na bank bidon.
Co to za słonik jest?
O kurde, tu lejek nawet jest.
Lejek jest w środku, żeby lepiej się lało, a żeby się nie wylało. To jest po to, żeby się nie wylało z powrotem.
A, widzicie.
Po co to jest, żeby się nie wylało? Że ma się coś tam wlać, a nie wylać. Co to może być? O co tu może chodzić?
Z taką trąbką. Tak, kochani, to jest przenośny nocnik dla dziecka. Ewentualnie dla starszych, jeżeli mają micropenis.
Dla streamerów.
Dla streamerów, właśnie, no widzisz, to jest idealne dla ciebie. Piotrek, poczekajcie.
Ogarniasz to?
<clears throat> Siku.
Ja jako rodzic dwójki dzieci i synalka, co już ma prawie 3 lata, powiem wam tak, że jedyny problem, jaki widzę z tym sprzętem, a jest on dość duży, jest taki, Kuba, że moim zdaniem dziecko nie rozróżni tego od bidona do picia. W jakiej sytuacji potrzebujesz przenośnego bidona dla chłopca, żeby sikał do tego? W jakiej sytuacji?
<laughs> Ja nie wiem, to są najgłupsze rzeczy z internetu.
Ale no, właśnie dlatego chcę to ocenić.
W jakiej sytuacji?
Ty no, w sumie wszędzie, o jakim miejscu myślę, są jakieś ubikacje. W trakcie jazdy samochodem. Stary się nie może zatrzymać, bo jedzie szybko i no, siku mi się chce bardzo.
I co? I wyobraź...
I na przykład, o, najbliższa stacja dopiero za 18 km, a jesteś na autostradzie i się nie możesz zatrzymać na tym.
No. No i co wtedy robisz?
No i dziecko tam, kurde, wkłada tego swojego luloka, no i sika.
No to ja ci powiem. No ale jak? Bo dziecko jest przypięte w foteliku pasami. Foteliki są tak skonstruowane, że dziecko siedziało ciasno w tym aucie i nie ma tam prawie jak się ruszyć.
Aha, i ma tak nogi, nie? No to tak.
Tak, do góry nogi nie ma się jak ruszyć. Ty mu chcesz to zaaplikować, nie wiem jakim cudem, bo musisz mu zdjąć spodnie, majtasy, a go nie rozpiąć z pasów. No bo jak, będziesz ryzykował na autostradzie rozpięcie pasów? No nie. Nie, to jest puste.
A, zobacz, kurde! To są miecze świetlne za 5 złotych!
Wow, serio?
Za 5 złotych, rozumiesz?
W takiej paczce?
Rozumisz? Masz, ty masz niebieski, bo ty jesteś, kurde...
<gasps> Patrz, co dostałeś, kod rabatowy na cały asortyment, 20% zniżki.
Jak ktoś chce, to proszę kod rabatowy.
I na 100% mają różne kody, wcale nie mają jednego.
No zobacz. Robisz tak.
Wow.
Tylko jak to się... No nie gadaj, że tutaj baterie są potrzebne. No ale zobacz, no.
No szkoda, nie no, z tym, że nie świeci, to jest straszna lipa.
Wiesz co, no jak dla mnie, no za 5 zł może być, ale no nie ma porównania z tym, co ja mam w domu, słuchaj. Jestem ciekaw, jak to świeci, jakie robi dźwięki.
Ty, jestem ciekaw, jak to świeci.
Bo ten, na bank to by robiło takie dźwięki jak, nie wiem, kurde, strzelanie z blastera. Na przykład byś machnął, albo nie, machnął nie, bo to na bank nie ma żadnego żyroskopu.
Kurczę.
By było piu, piu, piu. Jak dla mnie takie, wiesz, za 5 zł to jest bardzo fajne, no ale osobiście bym tego nie kupił, gdyby nie na potrzeby naszego super programu.
Several days later.
To jest chyba paczka, która mnie najbardziej ciekawi.
No. Uwaga, szkło jest napisane.
Czemu jest paczka w paczce?
Bo zamówiłeś dwie rzeczy w jednym sklepie pewnie. To co?
Trzy rzeczy chyba nawet.
A, to najpierw ta? Co to jest? O nie!
To jest nerka!
Poczekaj. Pokolejowo, pokolejowo.
Pokolejowo.
O nie!
O, ja cię z tym widzę, słuchaj.
Mnie?
No pewnie. To ty przecież jesteś tatuś. O kurde, no.
Powiem ci tak.
No byczku, po prostu, no wyglądasz mistrzostwo świata, no. <laughs> O, ty pokaż, ja to muszę od przodu obczaić. Ty, faktycznie, stary, to wygląda... Wydaje mi się, że jeszcze materiał musi się troszkę rozłożyć, ale ten... Ej, stary, to wygląda bardzo dobrze.
Halina, gdzie jest moje piwo? Ja.
Fajne, jak dla mnie, no, quality.
To jest akurat coś takiego, że kupujesz to dla zabawy, dla jaj i rzeczywiście to się zabawnie wygląda.
I później z tym chodzisz bez przerwy, bo mówisz, ale super, to jest wygodne, mam Saszetkę slash nerkę zawsze przy sobie.
Tak.
35 zł.
Uuu, no to powiem ci, że jak za taką skalę śmieszności, to tak.
Nie, nie patrz tam, co otworzyłem.
Nie patrzę, patrzę w kamerę sobie, patrzę. Cześć kamera.
Dobrze. Patrz w kamerę.
Cześć widzowie chorsmeni. Horseman, men.
Bęk.
Co to jest?
A widzicie? Nie rozpoznam.
Kto to jest?
Kto to jest, kurde?
O kurczę. To jest to, co ja...
Tak, to są okulary incognito. Zobaczcie, idę sobie na imprezę, no nie? Wszyscy, o kupno, mogę zdjęcie, mogę autograf? A ja tak, kurde, później się rozglądam. No zobaczcie, to już nie jest Piotrek.
Kto to może być?
To może być, ale krzywe są.
O. No więc tak, na początku zaczęło się od delikatnych rzeczy.
<laughs> Otwieraj następną.
Teraz ja mogę otworzyć? Wow, ale dzięki, że mi jedną rzecz dajesz otworzyć już w tym odcinku.
To była pierwsza do... Co?
<laughs> Harpaga nic mi nie da otworzyć.
Naprawdę? Nawet nie wiem.
Nie, ty byłeś otwieraczem, spoko, nie, żartuję sobie.
Nie. Maść chłodząca czy rozgrzewająca? To jest chyba...
Vital Pferdebalsam Erfrischt und Kult.
No, jak jest frisch, to znaczy, że to jest ten.
Kult. Kult.
Maść końska chłodząca.
Czyli co robimy?
Niemiecka.
Robimy testowanko?
No kurde, proste.
O, w mordę.
O, ty, to wygląda jak...
Ta, to tak pachnie. O, ja wiem, co to jest.
Ale to chłodzi autentycznie?
To jest, czuć, że to jest na bazie mięty i to chłodzi na bank.
No.
No, na 3-4 maziamy na dużo? Czy mało?
Nie wiem, no ja chcę mało.
Dobra.
No, hop. Ty, to będzie dobre na lato.
No to na plażę.
Na lato będzie dobre.
Z brzuchem.
Czekaj. No i dobra, no musimy teraz chyba...
Czy to aby nie jest maść rozgrzewająca?
Nie, to jest właśnie chłodząca. Nie no, czuję no.
O, ja całą rękę. No czuję, że mam mokrą rękę i dzięki temu mam chłodniej. Tak, owszem, ale poza tym?
Czyli to jest taki pic na wodę? Że to tylko czujesz, że jest <laughs> że jest zimne, bo czujesz, że jest mokre?
Ale mam chłodną rękę, bo mam mokrą rękę, ale czy mi...
Nie no, czekaj, no ja to tutaj jeszcze muszę...
Może to jest żel, gościu, i ty źle kupiłeś.
Nie.
No, fajny ma nawet zapach, taki świeży, miętowy. Moim zdaniem ten efekt chłodzący polega tylko na tym, że to było mokre i wyparowało i masz chłodniejszą rękę. Mi śmierdzi miętą bardzo, no.
Tutaj mam coś, co cię zainteresuje, Piotrek. O.
Co to jest? O nie.
To jest
Śmiało.
portable wet lip, co?
Śmiało, Kuba.
Ale tu ten kurwa dzióbek?
No to...
No ale czekaj.
Nie ma instruktażu?
Ja myślałem, że to kurde większe będzie. It's easy, just put it to your lips and suck.
Że ci wary zaciągnęło do środka, no.
Nie no,
No za małe to jest, nie wiem, takiego, to jest dla dzieci chyba.
nie mieszczą mi się usta.
No właśnie, trzeba mieć małą buźkę.
No coś kurde działa, ale tak no...
Moim zdaniem. Działa? O, zasało mu wary do środka. No dobra, spoko.
No już się odessało.
Już?
Czekaj. I na koniec jeszcze mamy maść na ból dupki.
Wow.
Maść, która jest, to jest chyba puste, to jest tylko taki jako, no
To tego tam napchamy.
jako taki propens to jest chyba tylko.
Tak, taki propek.
Ta, puste.
Taka fajna tubka.
Tubkę ktoś po prostu sprzedaje. To za 5 zł to chyba jest.
Za 5 zł tubkę sprzedaję.
Nie wiem, sprawdźmy to.
Założę się, że to kosztuje jakieś 50 groszy kupienie.
Ile to kosztuje, kurde? Maść na ból dupy, prezent dla ludzi z humorem. 6 zł, kurde! Nic nie czuję na ręce, końska maść oszukana i żeśmy kupili tego pół kilo.
Pół kilo?
Tak. I to tyle, słuchajcie, na dzisiaj.
Otóż nie.
Kubson.
Okazało się, że jak byliśmy wieszać, znaczy jak będziemy wieszać rekina naszego, w aucie znalazłem jeszcze jedną paczkę, o której żeśmy zapomnieli. Co tutaj jeszcze, kurde, było? A.
Co to ma? Ale masz syf tym pod tym.
W samochodzie?
Nie wiem, powiedzieć w pokoju. Co to jest?
To jest tańczący ludzik.
A.
Zostały jeszcze rzeczy typu owinąć sobie wężyka na palec.
Co to za wąż jest?
Tak było pokazane na aukcji.
Ale po co?
I do tego mamy
Dawaj, puść go tu.
nakręcany tańczący ludzik.
Wow. Zrób mu cienia, bo tak się widno jest, że ojejku. Super kozacki tańczący ludzik. Naprawdę, wow. Poka rekina, gościu. Ja pierdzielę, kozak to jest, nie? Wow, wiesz co? Ja! Jaki biedny ludzik. Kuba by się tym bawił, to Kuba mu zgniótł. Lepiej gra tutaj.
No bo lepsze akustykę mam lepszą w aucie niż ty w studio. Polecam, żeby każdy sobie coś takiego sprawił do swojego własnego samochodu, jeżeli macie swoje własne samochody. I to tyle, słuchajcie, na dzisiaj, w dzisiejszym duo, w dzisiejszym odcineczku. Widzimy się co sobotę o 17:00 oczywiście.
Tak?
Tak, tak.
Tak. Cześć.
Trzymajcie się, pa!
Yo.